Tym razem schody zamiast windy. Na górze też dziewczyny.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it.
Ale tam czekają nas kolejne schody od schodów.
If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose won't have it till I'm doomed in a casket.
Tam już część naszych, która wybrała windę.
Sour, you should taste mine. I'ma stay in power
Doktor! Jak tam doktor?
Dobrze.
Dobrze wszystko?
Tak.
No pięknie.
Dziewczyny.
Zdrowe, szczęśliwe, wypoczęte. Ale doktor, jakie tutaj tło piękne filipińskie za doktorem, blokowisko.
Come back better than last, yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts.
Kasperek nie chce być w kadrze.
Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
I doktorem peleton zakończymy.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head and my heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art.
Amerykanki postawiły bardzo trudne warunki, ale myślę, że my też jakoś nie próbowałyśmy, znaczy próbować próbowałyśmy, ale nie wyszło nam przede wszystkim odrzucić ich od siatki. I myślę, że to gdzieś zaważyło głównie na tym, że, że bardzo ciężko nam się grało, bo no, robiły fantastyczne rzeczy na siatce. Mam nadzieję, że, że wrócimy na tą naszą zwycięs- zwycięską ścieżkę i, i że po jutrzejszym meczu będziemy w, le- w dużo lepszych nastrojach.